Moje miśki, najwspanialsze, najkochańsze, najcudowniejsze, tak mówię właśnie do Ciebie. Witam Ciebie bardzo serdecznie w porannej motywacji, w której to dzisiaj powiemy sobie o takim fajnym, prostym, skutecznym sposobie na taką jesienno-zimową przymułę. Czyli odpowiemy sobie na pytanie, jak znaleźć motywację do działania w momencie, kiedy nawet nie masz siły rano wstać, a co dopiero zabrać się do jakiegokolwiek działania. Hmm? Dajcie znać, jestem ciekawa, yy, czy tak czasami macie lub też znacie osoby, które yy, potrzebują słońca, żeby żyć, które yy, yy, mają ciężej trochę, kiedy dni są krótsze, które potrzebują tego światła. Yy, czy znacie takie osoby, które yy, potrafią być bardzo energiczne, powiedzmy latem, no ale zimą jest im trochę ciężej. Czy znacie takie osoby, które właśnie yy, mają trudność w odnalezieniu motywacji, yy, trudność w utrzymaniu motywacji w tym czasie? Yy, czy znacie takie osóbki? Yy, ja powiem Wam szczerze, że osobiście taką osobą jestem. Yy, I dla mnie zima najbardziej znienawidzony w ogóle czas. I pomimo tego, że kiedyś yy, mi to nie robiło różnicy, to teraz mi robi. Yy, I faktycznie jest mi ciężej yy, funkcjonować w ogóle na takim najbardziej podstawowym poziomie w tym czasie jesienno-zimowym, a co dopiero gdzieś tam, yy, wiecie, yy, jakieś robić wielkie rzeczy. Yy, I po wielu latach, naprawdę wielu długich latach próbowania różnych sposobów, przechodzenia przez różne programy coachingowe, tutaj planowania, i no, yy, odnalazłam coś, co naprawdę się sprawdza. Jest to bardzo proste i każdy z nas może to zrobić. I o tym dzisiaj powiem. A ja, zanim tylko yy, przejdziemy do meritum, to zachęcam Was do tego, żebyście się witali na czacie, z tego względu, że tutaj jest to okazja do tego, żeby zostawić jakiś pozytywny ślad po sobie. No i zobaczcie, te wszystkie komentarze, które tutaj są, one zostaną wgrane w to wideo, więc, więc fajnie jest się tak tutaj, nie? Odcisnąć gdzieś ślad po sobie. Um, zróbmy to, przywitajcie się, ja bardzo chętnie czytam wszystkie komentarze i witam Was. Iwonkę, witam i wszystkich, którzy tutaj są w grupach e, i ci, co na YouTubie. E, dobrze, że jesteś. Rozmawiałam wczoraj z moim przyjacielem e, i on mm, Jakoś mnie tak zainspirował właśnie do tego tematu, yy, tej porannej przymuły, takiego jak w ogóle z łóżka rano wstać, jak w ogóle zabrać się do czegokolwiek, jak się zmotywować. Yy, Mi się wydawało, tak jak zwykle to bywa, że jeżeli ja się z czymś zmagam, to tylko ja tak mam i nikt inny tak nie ma, nie? To tylko ja jestem taka. No okazuje się, że nie tylko ja jestem taka i nie tylko ja mam z tym trudność. Jak ja sobie z tym radzę? Ja, słuchajcie, radzę sobie z tym w taki sposób, jak radzę sobie z wieloma różnymi innymi emocjami, bo umówmy się, kiedy ja leżę w łóżku rano i nie mam siły wstać, nie tak, że <clears throat> nie wiem, mnie opuściła w tym momencie siła i nie mam siły w mięśniach. Po prostu są jakieś emocje, które powodują, że, że mi jest ciężko, tak? Jakaś apatia, jakieś przygnębienie może, może jakiś lęk, może jakiś smutek. To będą jakieś takie emocje, które powodują, że nie, no jest mi ciężko, bo gdybym ja odczuwała w tym momencie ekscytację, radość, jakieś podniecenie tym, co się będzie działo, no to ja bym, słuchajcie, w tym łóżku nie wysiedziała. I teraz co zrobić? Czy ja tutaj powinnam sobie teraz jakieś afirmacje robić? Czy ja powinnam sobie wmawiać, że mam się dobrze, a moje życie jest wspaniałe, a ja jestem taka podekscytowana i radosna? Można, można tak zrobić i wiem, że są osoby, które w ten sposób sobie radzą. Jeżeli dla ciebie to jest pomocne, to tak rób. Ale jest jeszcze łatwiejszy sposób, a mianowicie, uwaga, yy, może to kogoś zaskoczyć, ale to się nazywa akceptacja. To jest takie troszkę wbrew intuicji, bo myślimy sobie, jeżeli ja zaakceptuję fakt, że czuję się apatycznie, jakoś depresyjnie, jakoś lękowo, to wtedy te uczucia mnie pochłoną. To wtedy już w ogóle nic nie zrobię, nie? To jest nieprawda. Właśnie to jest to, co pozwala nam yy, zrobić krok do przodu. Dlaczego? W momencie, kiedy ja odczuwam jakieś emocje, które mi się nie podobają, ponieważ są to emocje trudne, nie ma emocji pozytywnych czy negatywnych, są tylko te takie przyjemniejsze i mniej przyjemne. One wszystkie po coś tam są, tak? Więc one wszystkie są dobre w jakiś sposób albo neutralne. Teraz zależy, co, co, co dalej z nimi, nie? Odczułam jakieś trudne emocje i one mi się nie podobają, nie chcę ich czuć. Nie chcę czuć apatii, chcę czuć radość. No więc nie, nie akceptuję tego w ogóle, że w ten sposób się czuję i będę teraz się cały dzień boksować z tym, że ja tak mam. I będę całą moją energię zużywać na to, żeby sobie wmawiać, że tak nie jest, żeby się na siłę uszczęśliwiać, żeby się zagłuszać. To wszystko wymaga energii. Więc jest mi znacznie łatwiej uznać, że właśnie tak mam. Dam wam przykład z dzisiaj rano. Um, dzisiaj rano szykuję dzieci do szkoły i nagle takie, takie poczucie O Boże, dzisiaj webinar wieczorem. Odczuwam lęk, ponieważ wiem, że na webinar zapisało się <clears throat> ponad tysiąc dwieście osób. Gdybyście wsadzili tysiąc dwieście osób do jednej sali konferencyjnej, to byłoby, to byłaby jedna wielka sala konferencyjna, to byłoby wiele osób. No i oczy-, oczywiście odczuwam lęk, bo myślę sobie, Boże, a co jeżeli, nie? Już tutaj będę, y, myślę o przyszłości i już czuję lęk, tak? Y, co jeżeli coś technicznie nie pójdzie? Co jeżeli e, z tych tysiąca dwustu osób ja coś źle zrobię i nikt nie przyjdzie, a potem oni wszyscy się wkurzą, że oni przecież czekali. O Boże, no przecież jest tyle rzeczy, które mogłyby pójść nie tak. Nie uwierzylibyście, no naprawdę, to taka i takie są fakty. To jest do ogarnięcia przecież du-, du-, dużo. A czy im się spodoba prezentacja, a czy, czy oni będą zadowoleni z tego czasu, który, który zainwestowali w spotkanie ze mną. I oczywiście lęk, nie? No i co robię? Boksuję się z tym. No co ty głupia? Oni cię uwielbiają! Ucieszą się! Przecież zawsze są zadowoleni na tych webinarach. No co ty? Super będzie, mówić ci, nie? I to jest takie wypieranie. Ja sobie mu-, ja, ja czuję lęk, ale mówię sobie inaczej, nie? No i czuję jeszcze większy lęk. E, i, e, i teraz jeszcze czuję napięcie, tak? Bo coś czuję nieprzyjemnego w sobie i ja się z tym boksuję. I, y, coraz większe napięcie i myślę sobie, y, stop, Aleksandra Alert, tu się zatrzymamy, tu zrobimy pauzę. Uwaga, pauza. Odczuwasz lęk. Masz prawo odczuwać lęk. To jest naturalne. To jest naturalne, ponieważ czeka cię wystąpienie publiczne przed większą liczbą osób. To jest naturalne, że odczuwasz lęk. Możesz czuć lęk. To jest w porządku. Nic z tobą nie jest nie tak. To jest jak najbardziej okej. Można się bać. Ten lęk jest ci nawet potrzebny. Do czego? Do tego, żeby się skupić, żeby sprawdzić, czy wszystko jest zrobione tak, jak powinno być zrobione. Możesz, możesz czuć lęk, możesz się bać. I stwierdziłam, no dobra, no to dzisiaj rano będę czuć lęk. Czy odczuwam lęk? No to dobra, będę mieć lękowy poranek, no trudno. Nie jest mi z tym przyjemnie. No ale właśnie tak jest, akceptuję to, przyjmuję, że tak jest, pozwalam sobie na to. Dobra, lęk, masz zielone światło, zapraszam, nie? I powiem wam szczerze, że nie wiem, w którym momencie ja przestałam ten lęk czuć. Po prostu on tak jakby się rozpłynął. Yy, nie wiem, ile to potrwało, ze dwie minuty wszystko? To takie pozwolenie na to, żeby ten lęk był i ten lęk sobie wybrzmiał i dosłownie, dosłownie kilka minut, chyba już przy następnym naleśniku, jak już go obracałam, to tego lęku już nie było. Dlaczego? Bo on wybrzmiał. No i Już go nie ma. I teraz powoli w miejsce tej emocji, która wybrzmiała, pojawiają się inne. Na przykład taka apatia mi się pojawia. Ja myślę, Boże, co za przymulony poranek, a mi znowu się nie chce. Może ci się nie chcieć. Patrz, jaka beznadziejna pogoda. No, to jest w porządku, no możesz się tak czuć, no możesz się tak czuć. No więc ta apatia znowu, wiecie, wybrzmiała, to takie, taka beznadzieja, Boże, co za beznadzieja, nie? I słuchajcie, i to znowu sobie na to pozwoliłam, pozwalam sobie czuć beznadzieję, nie? I ona też wybrzmiała, słuchajcie, i ja już wracając z przedszkola poczułam, wiecie co? Ekscytację, ponieważ wybrzmiał lęk i już się tak jakby rozpłynął. Pojawiła się ta <clears throat> beznadzieja, ona wybrzmiała i się rozpłynęła i tutaj, jak to wszystko wybrzmiało, zrobiła mi się przestrzeń na to, żeby poczuć co? Ekscytację! Ludzie, ale będzie się fajnie z wami spotkać dzisiaj wieczorem. No bomba! Ale zrobimy spotkanie, ale będzie fajnie. Mm. O, jak mi z tym dobrze. Boże, jak się cieszę, że pozwoliłam tym trudnym emocjom wybrzmieć, żebym teraz mogła po prostu czuć już tylko to, no to, to, co zostało we mnie jeszcze, czyli ta ekscytacja, ta radość, ta wdzięczność za to może, może mogę to robić, że mam takie, e, taki privilege, że mam taki, taki zaszczyt, żeby was e, motywować, inspirować, do siebie przyciągać, dzielić się moją wiedzą, dzielić się moją w ogóle pasją do tego, co robię. Boże, jak ja się cieszę. I to jest, powiem wam wszystko, bar- ja, ja wam mówię dosłownie, zdaję wam relację na żywo z tego, jak ja się mam. Yy, I to jest prawdziwe i autentyczne. I to może wybrzmieć, dlatego że przestałam się boksować z tym, co było trudne. Yy, no i tyle, słuchajcie. Niby takie oczywiste, no ale jednak. Czy ty masz na tyle odwagi, żeby pozwolić wybrzmieć tym emocjom, które czujesz, żeby się z nimi nie boksować, żeby sobie nie wyrzucać, jak ty możesz się w ten sposób czuć, żeby się nie targować z tymi emocjami. Po prostu masz prawo się tak czuć i tak jest. I to na początku być może to będzie trwało wszystko dłużej, bo być może masz w sobie taki smutek, który jest już na przykład nagromadzony od iluś tam lat, który nie miał szansy wybrzmieć. Może masz jakieś inne emocje, no nie wiem, złość, która nigdy nie wybrzmiała, bo zawsze była tłumiona. Po prostu jak zaczniesz to robić, to będzie to takie już potem naturalne i, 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 i coraz łatwiejsze. Um, jeszcze fajna, powiem wam rzecz, jeżeli chodzi o ten czas jesienno-zimowy, jest taka, że te wieczory, one zaczynają się faktycznie dość wcześnie, no ale na przykład, mm, powiem Wam szczerze, że będzie Wam łatwiej znaleźć czas na naukę y, właśnie teraz, kiedy jest zimowo, kiedy jest deszczowo, niż w wakacje. Bo w wakacje wieczorkiem to wszyscy chcą sobie wyjść na ogródek i właśnie pocieszyć się tą, y, y, tą pogodą i tym dłuższym dniem. Wtedy będzie Ci dużo ciężej znaleźć czas i ochotę na naukę. Teraz jest ten czas, kiedy no, jesteśmy uziemieni w domu i em, jakoś tak naturalnie jest nam łatwiej e, ten czas znaleźć. Więc wykorzystajmy to, że jest tak zimowo-przymułowo, a i zróbmy z minusa, z minusa plus. Em, moje anioły. E, ja widzę się z Wami dzisiaj wieczorkiem o godzinie dziewiętnastej czasu e, polskiego, nie, dziewiętnastej czasu angielskiego, a dwudziestej czasu polskiego na webinarze. Bądźcie na pewno. E, naprawdę, naprawdę, naprawdę warto. E, to będzie już taka bardzo konkretna wiedza na temat tego, jak komunikować się skutecznie i swobodnie w języku angielskim. Będzie też możliwość dołączenia do naszego płatnego klubu All Inclusive. To, co jest najfajniejsze w tych webinarach, to jest fakt, że masz konkretną wiedzę, którą możesz wprowadzić w życie samodzielnie, ale też masz możliwość dołączenia do nas i podążania tą ścieżką do swobodnej komunikacji razem, razem z nami, nie? Także bez względu na to, czy chcesz się zapisywać na jakieś płatne kursy, czy nie, to w tym jest olbrzymia wartość. Możesz sam to po takim, jak już będziesz wiedział, dzisiaj dowiesz się, jak dokładnie trzeba to robić, żeby móc swobodnie komunikować się w języku angielskim. No i potem decydujesz, ja sam to będę robić, czy ja to będę robić pod skrzydłem Oli, no nie? I w grupie. Także warto przyjść, być na żywo. Jeżeli nie możecie być na żywo, to nic się nie dzieje. Pamiętajcie, że będą retransmisje, ale zawsze na żywo jest najlepiej. Anioły, życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile masz odwagę, żeby, odwagę, naprawdę odwagę, żeby po prostu zaakceptować to, jak w tym momencie czujesz i mieć na to wewnętrzną zgodę i czuć się z tym wszystkim właśnie dobrze. Może trudno, ale, ale dobrze. Moje anioły, do zobaczenia dziś wieczorem. Ściskam, pozdrawiam. Cudownego poranka, cudownego dnia.